Cześć! Robimy dziś bardzo szybką i smaczną przystawkę. Melon z parmaszynką. Wydłubujesz pestki, odkraiwujesz tutaj skórkę. Proszę bardzo. Odkraiwujesz skórkę, bierzesz parmaszynkę. Oj. Bierzesz parmaszynkę, owijasz tylko melona i masz pięknie smaczną przystawkę. I następne to samo. I przystawka gotowa. Jeżeli to, co widzisz na tym kanale, jest dla Ciebie wartościowe, daj lajka, zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco z naszymi propozycjami. Ja ze swojej strony życzę miłych wrażeń smakowych. Pamiętaj, kuchnia to plac zabaw, nie pole bitwy. Do zobaczenia w następnym odcinku.